Dzień dobry, dzisiaj Beauty Forum wita Was ze słonecznych Kielc. Za chwilę wspólnie zwiedzimy salon Maeve, Instytut Kosmetologii Małgorzaty Świątek i poznamy jego interesującą właścicielkę. Salon ten mieliście już okazję obejrzeć w czerwcowym wydaniu Beauty Forum. Pani Małgosiu, w branży kosmetycznej jest Pani od ponad trzydziestu lat. Czy kiedykolwiek myślała Pani o tym, żeby robić coś innego, żeby pracować w innej branży? Miała Pani taki moment?
Nie, nie, nigdy. <laughs> Nigdy nie miałam takiego momentu. Kiedyś już zdecydowałam, jak skończyłam szkołę, wiedziałam, że to jest to, no i to chciałam robić od samego początku, aż do dzisiaj. Zaczęłam pracę w wieku dwudziestu lat. Przez momencik pracowałam osiem miesięcy w jednym gabinecie, to wcześniej się nazywało Praktyczne Panie. Później się też przeniosłam już w inne miejsce dalej pod szyldem Praktyczne Panie. Potrwało to może około dwóch lat i później już prowadziłam tam swoją działalność kosmetyczną i tam pracowałam prawie, prawie trzydzieści lat. No i tutaj zmieniłam lokal, trwa to jakoś niecały rok, no i jestem tutaj.
I ile czasu minęło od pomysłu, żeby po tylu latach przenieść się w nowe miejsce do realizacji?
Ja już od dawna myślałam o tym, żeby coś takiego otworzyć fajnego, większego, luksusowego. I cały czas odkładałam, tak, że jeszcze nie jestem gotowa, że jeszcze to nie to, że jeszcze lokalu nie znalazłam odpowiedniego. Zawsze byłam sama, pracowałam sama, więc bez pracowników jest też ciężko przejść w taki duży lokal. I w sumie jakoś tak nagle, nie wiem, to było dwa lata temu, podjęłam taką decyzję, to było szybko, spontanicznie. Minęło już niecałe dwa lata od tego momentu. Powiem szczerze, że bardzo często się zastanawiam, jak ja to zrobiłam.
Po tylu latach samodzielnej pracy trudno jest e, nagle zostać szefową.
Tak, bardzo trudno, ponieważ jestem osobą, która jest bardzo, bardzo wymagająca. Zawsze wszystko robiłam sama. Dać komuś pewne obowiązki e, jest bardzo trudno.
Instytut jest e, naszpikowany wręcz nowoczesną aparaturą, bardzo ciekawymi urządzeniami.
Mhm.
E, a z drugiej strony jest Pani też zdeklarowaną fanką zabiegów manualnych i w tym się Pani specjalizuje.
Tak, tak. Ja jestem manualna do szpiku kości. Ja byłam e, od samego początku, ja miałam to w krwi. Pierwszą osobę, którą oczyściłam na praktykach, e, robiliśmy oczyszczanie manualne skóry.
Zrobiłam to, no, niestety lepiej niż nawet kosmetyczka, która... <laughs>
Która panią szkoliła.
Tak, ale przy ale ona tak zobaczyła, jak ja to robię, z jaką ja to robię pasją, z jakim ja to robię zaangażowaniem, jak ja to robię dokładnie. I on, ja byłam jedną, jedyną osobą, której ona pozwalała e, robić swoje klientki. Ponieważ jestem fanką naturalnej medycyny niekonwencjonalnej i myślę, że gdybym nie była kosmetyczką, na pewno bym była lekarzem naturoterapeutą. Stałam się terapeutą refleksologii stóp, a później twarzy. I też wiem, że mi wychodziło to bardzo, bardzo dobrze. Ponad pięć lat temu, właściwie prawie sześć, trafiłam na metodę modelingu estetycznego, który zrewolucjonizował całą moją pracę.
Mhm.
Nauczenie się metody, gdzie własnymi rękami możemy nawet odmłodzić twarz, nie wiem, pięć, siedem, dziesięć lat. Mam takie przypadki, robię zdjęcia, więc, więc mogę to udokumentować, że tak jest.
Mhm.
Ta metoda jakby też osławiła troszeczkę moje nazwisko, ponieważ do tej pory, a już robię to prawie sześć lat, do tej pory jestem tu jedyną na terenie osobą, która wykonuje te zabiegi.
Mhm.
I ona też przy, przyswoiła mi mnóstwo nowych klientek, bo to jest coś unikalnego, nietypowego. Po tych trzydziestu latach pracy zauważyłam, że najlepsze efekty przynoszą terapie łączone.
Mhm.
I fajnie jest tak po takim doświadczeniu dużym, jakim ja mam, że ja już widząc twarz, ja już mniej więcej wiem, czego ona potrzebuje. Kocham rozwiązywać problemy i właściwie dlatego też stworzyłam to miejsce, dlatego się tym zajmuję. Ja w zawodzie jestem też takim trochę psychologiem i rozmowa z klientką, to, że ja jej coś podpowiem, coś ją tam pocieszę, to też jest takie fajne, że można w ten sposób pomóc. Dlatego terapie łączone, tak jak już wspomniałam, moim zdaniem dają najlepsze, najlepsze efekty.
Prawidłowe dobranie tak jakby komponentów tej, tej, tych terapii łączonych wymaga najważniejszego kroku, czyli tej wstępnej konsultacji.
Tak.
Jak to wygląda w Pani pracy?
Tak. To znaczy u mnie są jakby dwa rodzaje konsultacji. Jedna konsultacja wykonywana jest poprzez analizę komputerową skóry Lumiscan. To jest przydatne, może nie tak nawet bym powiedziała dla mnie, tylko to jest przydatne dla klienta, dlatego że my często się nie widzimy tak naprawdę, jak naprawdę wyglądamy, jak nasza skóra wygląda. Natomiast klientka, kiedy zrobi to zdjęcie i, i na ekranie widzi w tym powiększeniu dużym, to wtedy klientka sobie bardziej uświadamia tak naprawdę, co jest do zrobienia. Taka prawdziwa konsultacja, moim zdaniem, to jest to moje oko. Tak? Oko, gdzie ja już często jak klientka wchodzi, a już jak już leży, już ją rozmyję, to ja często zadaję takie pytanie, ale dlaczego to zadaję? Ponieważ dziewięćdziesiąt procent klientów najczęściej popełnia ten błąd i źle zmywa skórę. Źle ją pielęgnuje, źle ją zmywa. Ja uwielbiam edukować klientów. To nie jest wyczyn zrobienie zabiegu kosmetycznego w gabinecie, gdzie efekt utrzymuje się chwilkę, czy dłuższą chwilkę.
Mhm.
Natomiast jeżeli klientka wraca do domu i ona popełnia dalej te podstawowe błędy w pielęgnacji domowej, to za chwilę ten efekt jest nijaki albo żaden i za chwilę ma dalej te same problemy. Bardzo zwracam uwagę na pielęgnację domową i mam takie preparaty, które rozwiązują prawie wszystkie problemy skórne.
Bardzo wiele firm um, oferuje właśnie teraz produkty do profesjonalnej pielęgnacji domowej, produkty, które można kupić tylko w salonach, ale też wiele kosmetyczek skarży się, że sprzedaż um, produktów w salonie to słaby punkt i nie jest to takie łatwe.
Mhm. Mhm.
Jak to jest u Pani?
Ja nie mam nacisku takiego na sprzedaż, ale, ale jeżeli klientka się kładzie na zabieg i my jej dokładnie zaczynamy opowiadać, co powinna robić, zaczynamy jej pokazywać. Ja często nie mówię, że pani musi to kupić, czy pani musi to mieć, tylko jej pokazuję. Zabieg się kończy, ona mówi, a to, co mi pani pokazywała, to ma pani, bo ja bym to kupiła, tak? I, i wtedy nie ma żadnego problemu. Nasz instytut ym, jest o tyle wyjątkowym miejscem, że my nie tylko, że po prostu robimy tam zabiegi jeden po drugim, tu proszę bardzo, na to, na to, na tamto. My po prostu z klientem rozmawiamy, my, my pokazujemy, że w tym miejscu on się dużo dowie, że my mu pomożemy. Moją markę, którą ja kocham, z której się zakochałam dwadzieścia lat temu, to jest marka Environ, która dla mnie jest wyjątkową marką i ja zawsze powtarzam, że dla mnie jest to najlepsza marka na świecie. Dlatego, że nie znam drugiej marki, która robi przez kilka lat, pięć sześć lat, a nawet czasami dłużej, badania kliniczne, za czym wypuści produkt na rynek. E, są testowane na około dwudziestu tysiącach pacjentów. Są robione zdjęcia, wycinki skóry. Wszystko jest mądrze zrobione. Tam jest filozofia mądrego człowieka, który stworzył preparat, który ma nie szkodzić, który ma chronić, pomagać.
Pani zamiłowanie do naturalnej kosmetyki ma też odzwierciedlenie w makijażu.
Tak. Wybrałam markę Jenny Redal. Jest to amerykańska marka, chyba pierwsza na świecie, która stworzyła kosmetyki mineralne, kosmetyki lecznicze. To są takie kosmetyki, które możemy z powodzeniem nałożyć również na skórę zaraz nawet po jakichś bardzo silnych laserowych peelingach. Raz w miesiącu organizujemy Akademię Makijażu Mineralnego dla klienta. Przyjeżdżają do nas wisażystki z Warszawy, które robią to na co dzień. Można się na taką sesję zapisać, która trwa prawie godzinę.
Mhm.
I klientka ma naukę, ma makijaż od razu zrobiony, dobrany kolor, dobrane wszystko, co potrzebuje, wytłumaczone, dlaczego ma tak używać, a nie inaczej.
Jesteśmy w gabinecie, w którym wykonywany jest wyjątkowy zabieg na ciało.
Yashidon po japońsku oznacza zdrowe życie, dobre życie. Jest to aparat, który emituje głęboką podczerwień od czterech do dwudziestu nanometrów. Oprócz regeneracji na poziomie mitochondriów, to urządzenie spala sześćset kalorii w czasie półgodzinnego leżenia.
Oczyszcza organizm z toksyn ze wszystkich metali ciężkich, uaktywniając gruczoły apokrynowe, ale przede wszystkim on fantastycznie się sprawdza w terapiach łączonych na ciało.
Instytut urządzony jest, jak już Pani wspomniała, w stylu glamour. Jest dużo bieli, srebra, szarości, bardzo elegancki, ale jest też <laughs> fantastyczna fuksja, która przełamuje to wszystko, daje taką energię, świeżość, no i absolutnie wyjątkowe stanowiska do pedicure'u.
I fuksja. Fuksja. Tak. Mhm. To był pomysł mojej projektantki, która ze mną urządzała ten lokal. Sama wymyśliła te koła, zainspirowana sufitem, który jest w recepcji.
Mhm.
Ten pokój jest taką ozdobą całego instytutu.
Mhm.
Piękne miejsce to jedno, atmosfera to też super, ale efekt tym, co robimy, czym pracujemy i jaki na końcu ten efekt uzyskamy, jest oczywiście dla mnie najważniejszy.
No i do tego efektu potrzebni są też dobrzy partnerzy, dobre marki, dobre kosmetyki. Czym kieruje się Pani, wybierając właśnie um, firmy, marki do współpracy?
Mhm. Z firmą, z którą współpracuję od lat, ona też przeszczególne marki wybiera do, do właśnie do odsprzedaży. Wprowadziła markę Elim, manicure i pedicure spa, który się tym charakteryzuje, że kosmetyki są naturalne, są y, lecznicze.
W jaki sposób um, dobiera Pani współpracowników? Czym kieruje się Pani, wybierając, właśnie kompletując ten nowy zespół?
Mhm. Mhm, mhm. To musi być osoba z pasją, przede wszystkim z pasją. Ktoś, kto uwielbia pracować, ktoś, kto uwielbia, kocha ludzi. To też musi być też osoba i pracowita. Bo uważam, że no to ten, dla tego klienta się robi to wszystko, tak? I on jest najważniejszy.
Ale myślę, że musi Pani też bardzo, bardzo kochać to, co Pani robi. Wcześniej, jak rozmawiałyśmy, padło to piękne słowo pasjoholizm, czyli nie pracoholizm, tylko, tylko pasja.
Tak, pasjoholizm jest to takie pozytywne słowo, chociaż jak ktoś go nie zna, to niektórzy mówią na mnie pracoholiczka, ale ja tego też nie odbieram tak do końca negatywnie, dlatego że to jest y, z zamiłowania i z miłości do pracy.
Mhm.
Ja to po prostu kocham. Ja już taka jestem, trzydzieści lat spędziłam ponad w tym zawodzie i, i mam nadzieję, że drugie trzydzieści przede mną. To mnie cały czas nakręca. Cały czas poznaję nowe rzeczy, ja cały czas czytam, ja cały czas się uczę, edukuję, cały czas to pochłaniam. Jestem pazerna na wiedzę.
Zostaje mi tylko życzyć Pani realizacji wszystkich tych planów i żeby panowało z Pani cały czas takie szczęście jak w tej chwili.
Dziękuję ślicznie. Mam nadzieję, że się wszystko zrealizuje i, i powolutku, spokojniutko do przodu.